Witam! Dzisiaj pokażę Wam, skąd pobrać i jak obsługiwać się programem TeamViever. Na początku wchodzimy na stronę główną TeamViever. Link w opisie. Później klikamy Uruchom bezpłatnie pełną wersję i pobieramy program. Ja już go pobrałem, więc nie będę go teraz pobierał. Po zainstalowaniu programu TeamViever uruchamiamy go. Macie tutaj swój identyfikator oraz hasło. Jeżeli chcecie pracować na komputerze kolegi, wasz kolega musi mieć też program TeamViever, musi wam podać swój identyfikator, który wpisujecie w tym miejscu. Zaznaczacie zdalne wsparcie i klikacie połącz z partnerem. Pojawi wam się okno, gdzie musicie wpisać jego hasło, które też wam poda. Po tej operacji automatycznie pojawi wam się jego pulpit, na którym możecie do woli pracować. Jeżeli chcecie, żeby to kolega pracował na waszym komputerze, podajecie mu swój identyfikator i hasło i on musi zrobić to samo co ty. Dziękuję za uwagę.